Oh, there is Ola. Ola will do the uh, our uh, Insta story. There's Ola. She's a drifter girl.
Nie wyspałam się. Cześć, ja nazywam się Ola Fijał, a wy znajdujecie się na kanale TurboSztos i dzisiaj znajdujemy się na Freestyle Heroes w Gliwicach. I właśnie jesteśmy po briefingu i zostawili nas z paroma plakatami od zawodników i Isia miała wrócić z, z taśmą klejącą i nie ma jej już cztery godziny. Boję się, że show już się zaczęło. Ja tu robię, ja tu robię główne show. Patrzcie na to. To jest moje show. Tylko po prostu mam potem... Dobra. To by było na tyle. Pozdro. Potem mam show na tym. Jak mi nie wyjdzie to pierwsze show, <laughs> to będę miała show na tym. Zapraszam na ten film. Będzie mega dużo emocji.
Wszystko, czego potrzebowałem, to sześćdziesiąt dwa.
Idziemy na trybunę, bo tu jest dangerous. Ja mam takie... Nagrałeś to, jak on leciał mi na mordę?
Trochę tak.
Mega, mega fun. Idziemy na trybunę, bo tam, tam czuję się bezpieczniej. Staliśmy chyba w, w złym miejscu, ale obok byli medycy, więc chill. Mega fun. Pamiętam. M T V Cribs. Zapraszam do mojego mieszkania. Które pierwsze?
Pierwsze.
To jest dobre piętro? Ja mam inne pytanie. Czy na trybunę to jestem na dobrym piętrze?
Eee, z freestyle.
Tak.
No tak, jesteście na dobrym piętrze. Pytanie, o które trybuny wam chodzi?
O jakiekolwiek.
Jakiekolwiek.
To chodźcie. Później szesnastej tak się zaczynają zajęcia taneczne. A jeśli panie chcą przyjść do tamtego kiosku, e, to trzeba wejść na teren targu.
Czy pójdziemy na zajęcia taneczne?
One są bezpłatne.
Mamy trochę czasu.
Że wtedy po prostu można...
Ej, nie wiem, czy mnie słychać, ale właśnie jestem na arenie w Gliwicach i trwają treningi do Freestyle Heroes. I ogólnie wbijajcie na ich Instagrama, bo ja dzisiaj przejmuję ich profil. I tam będę dodawać pewnie więcej. Mam nadzieję, że się nie pomylę. Mega fun. Strasznie wysoko, strasznie szybko. Ja bym chciała jeszcze tutaj nagrać, jak się odbijają od tej ściany, bo to jest mega śmieszne. Lubię takich pośmieszków, śmieszków.
Kuba do Grega?
Jest jakiś mega ważny ziomek. Cały czas ma słuchawkę i mówi w innym języku. Popatrzcie na jego minę.
Co?
Jest mega ważnym ziomkiem.
No kurde, puszcza mnie, ne?
Gdyby on nie wpuścił tych ludzi, to nie odbędzie się show, także wszystko jest w jego rękach.
Także jak mnie trochę w głowie pomieści se i będę cały czas czerwonym pokazywał, to nie będzie show, nie?
A nie jesteś daltonistą?
Nie.
To dobrze. To jest jaki kolor?
To? To jest niebieski i tu mam pomarańczowy, nie? A puszczam zielony.
Dobrze. To odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu.
Tak. Wiesz, jak jeszcze ja Czechem nie rozumiem w ogóle, co tu ci Polacy wszyscy mówi, no to idealnie, nie? Najgłówniejsza osoba, która nie rozumie w ogóle z tym, nie da się niczemu rozumieć. Mi se puści.
Masz tu, masz tu muzę w tym?
No tak, nie słucham, po co?
Backstreet Boys?
Po co, po co słuchać?
Ej, musimy nagrać to, jak on stoi i podłożyć Backstreet Boysów totalnie.
Say that I want it that way. Tell me why ain't nothing but a party.
A czego szukasz?
Teraz? Teraz i się tylko, no.
Mega fun.
Mega fan. Cały czas mówię, że jest mega fan. A jeszcze się nie zaczęło. Nagrywaj tych ludzi, oni są ciekawsi niż ja. Ja tylko stoję i patrzę, <laughs> co oni robią.
Z koleżanką jsem se to založila, že pocaluje každého ridera tutaj. Pomożesz mi z tym? I idziesz dalej.
Świe- świetny pomysł, dzięki.
I zase, i zase, e, i zase, ty, przepraszam, ale z koleżanką jsem se založila, że pocaluję wszystkich.
Może kiedyś to wykorzystam.
Pomożesz mi z tym? I idziesz dalej. Tak se robi, no.
A to jest twoje takie jakieś skryte marzenie?
Nie, ale zażyłem to już. Później przyszli dziewczyny do nas kiedyś tak.
A, chciałam zapytać, z którym się całowałeś.
Tak. Tak, tak.
Dobrze, żeś wybrnął, powiem ci.
U nas, u nas w Czechach se říká, kdo neskače, není Čech. A něco moudrého nevím. Kdo moc ťuká, málo šuká, se u nás mówi.
Zapraszam was serdecznie, to będzie mega show. <laughs> Pióruję na... Słyszysz głosy?
Niezwykły moment, by z bliska, bardzo bliska można najazd, przywitać się z naszymi bohaterami.
O! Ten człowiek istnieje, jest tu.
Jest nawet skuter śnieżny i quad, a zatem będzie się działo to wszystko tutaj, w tym wyjątkowym, fantastycznym, jedynym w swoim rodzaju Freestyle Hero Show, bo to jest jedna wielka przygoda, a nie jakieś zawody. Tutaj najlepsi z najlepszych przyjechali po to, by pokazać wam to wszystko, czego nauczyli się w życiu. Tutaj.
Dobra, ziomki, znajdujemy się właśnie na pit party. E, I są tutaj wszyscy zawodnicy, którzy dzisiaj wystąpią i ludzie, którzy kupili sobie e, taki bilet z opcją wejścia tutaj, mogą sobie zrobić zdjęcia, mogą e, wziąć autografy i spotkać się face to face z zawodnikami. A my właśnie stoimy na rampie, jest tu mega wysoko i tylko nieliczni mogą tu wejść, także mega się jaram.
I don't do this for the paycheck. Money doesn't matter to me anymore. There's nothing like it, no replacement. Step out on the field and hear the
Zaraz zaczyna się show! Woo!
Byście wszyscy, ale to wszyscy unieśli ręce w górę!
I'll be there come rain, I'll be there come shine, I'll be there when the stars align. I'll be there for love, all I'm dreaming of, 'cause it's in my blood. I'm in this for the love, the love, the love, the love of the game. I'm in this for the love, the love, the love, the love of the game. Yeah, I'm in this for the love. I don't do this for the fashion, and I'm not interested in what's been done before. All that matters is the passion. Doesn't matter if we win, lose, or we draw. I'll be there come rain, I'll be there come shine, I'll be there when the stars align. I'll be there for love, all I'm dreaming of, 'cause it's in my blood. I'm in this for the love, the love, the love, the love of the game. I'm in this for the love, the love, the love, the love of the game. Yeah, I'll be there come rain. I'll be there.
Gliwicka Areno, czy jesteście gotowi na akt numer dwa? Czy poczuliście się rozgrzani? Ale wszyscy staną! Ma być głośno! Ma być wysoko! Wszyscy!
Because we are love. Music. We in this house. They call it house. But it's a love house, y'all. It's a, because we are love. Music. We in this house. They call it house. But it's a love house, y'all.
I'm on a rise, there's a change in the tides. With luck on my side, stay defeating the odds. I'm on a rise, stepping out of the fires. With luck on my side, stay defeating the odds. And I'm on my way through, on the way downtown, waiting on my breakthrough. I'm going round and round, and I ain't ready to break rules and play dirty foul. No, I gotta do the thing right now. Trying to make my mama proud. So keep it going before you know it. In a moment you'll be on your way. Yeah. I'm on a rise, there's a change in the tides. With luck on my side.
Robimy to! Chcecie zobaczyć backflipa?
Do the thing right now. Trying to make my mama proud. So keep it going before you know it. In a moment you'll be on your way. Yeah. I'm on a rise, there's a change in the tides. With luck on my side, stay defeating the odds. I'm on a rise, stepping out of the fires. With luck on my side, stay defeating the odds. And I got nothing to lose, and I came to win. I got my game face on when I'm playing the fifth.
And I ain't ready to break rules, play dirty foul. No, I gotta do the thing right now. Trying to make my mama proud. So keep it going before you know it. In a moment, you'll be on your way. Yeah. I'm on the rise, there's a change in the tides. We luck on my side, stay defeating the odds. I'm on the rise, stepping out of the fires. We luck on my side, stay defeating the odds.
Because we all love music. We in this house. They call it house. But it's a love house, y'all. It's a, because we all love music. We in this house. They call it house. But it's a love house, y'all.
I'm on the rise, there's a change in the tides. We luck on my side, stay defeating the odds. I'm on the rise, stepping out of the fires. We luck on my side, stay defeating the odds.
Koniec! Na dzisiaj to już wszystko! Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Nie rozmazujecie?